Kochani moi, szczęśliwego nowego roku 2025. No właśnie, jedna godzina już tego roku minęła, bo o północy. Tutaj, w Sanktuarium Matki Bożej w Niebowziętej. Dobrego początku tu we Florencji, koło Iłży, sprawowaliśmy razem, mogę powiedzieć, tę piękną liturgię, prosząc Matkę Bożą i mówiąc: totus tuus, cali Twoi jesteśmy, weź nas pod swój macierzyński płaszcz. I moje życzenia, aby ona rzeczywiście wzięła pod płaszcz każdego z was, gdziekolwiek jesteście. Mam tutaj taką figurkę jej. Ona jest ta figurka z północy Włoch, z Montebellico. To tam Matka Boża objawiła się kilka, to było w XIX wieku i powiedziała: jak ja kogoś biorę pod swój płaszcz, to mu się nic stać nie może. I zobaczcie, taka figurka, niech wam przypomina, że ona bierze pod swój płaszcz. Życzymy wam zdrowia, wielu łask Bożych. Przybywajcie tutaj. Niech ten rok jubileuszowy będzie błogosławieństwem. To błogosławieństwo niech spoczywa na was, na cały ten rok. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Matka Boża bierze was pod swój macierzyński płaszcz.